Fantastyczne, w końcu nam się udało i doskonale jakby się wszyscy czujemy. Cieszymy się, że drużyna męska również zdobyła złoto, więc no, fantastyczny dzień dla Opola.
Świetne uczucie. Świetne uczucie, bo przede wszystkim głównym celem tutaj było się dla nas dobrze bawić, tak? Fajne 4 dni, wcześniej 4 dni na półfinałach, integracji razy wspólnej tutaj w grupie, bo my na co dzień się nie widzimy praktycznie. No i również z innymi studentami. No i taką dobrą atmosferą, zabawą. Daje to wielką radość, że teraz tutaj w niedzielę wygrywamy, fajnie się integrując i bawiąc.
<clears throat> Też mieliśmy dobry moment dobrej gry, w końcówka drugiego seta, tak jak pan powiedział, gdzieś szkoda uciekła. Niestety no, przeciwnik był lepszy, ale walczyliśmy jak równy z równym w tym secie. No i szkoda, może odwróciłby los tego spotkania, ale niestety przegrywamy 3-0. Ale wychodzimy z tego turnieju z podniesioną głową i na pewno będziemy się z tego cieszyć.
Na pewno udany, tak jak już wspominaliśmy na podsumowaniu, na zakończeniu mistrzostw, wygrał sport akademicki. Co prawda bezpośrednio zwycięzcami akademickich mistrzostw Polski w piłce siatkowej kobiet i mężczyzn zostały drużyny z Opola, zarówno w kobietach, jak i w mężczyznach. Natomiast no, finalnie zwyciężył sport akademicki, który no, cieszy się bardzo dużą popularnością i myślę, że poziom piłki siatkowej, tej akademickiej, praktycznie no, jest na tak wysokim poziomie, że dorównuje już tym ligowym rozgrywkom, które można obserwować w telewizji tak naprawdę.
Tworzymy fantastyczny zespół, zarówno drużyna męska, jak i żeńska. Jesteśmy kolektywem, bawimy się razem, wygrywamy razem i jesteśmy po prostu razem najlepsi.
Próbujemy właśnie tak z uśmiechem do tego podejść, żeby nie było jakiejś niepotrzebnej takiej presji, że my gramy gdzieś tam w tą siatkówkę, to tutaj musimy wygrać, tylko po prostu z uśmiechem i to nas luzuje i dzięki temu pokazujemy, jak umiemy grać naprawdę.
Ja już trzeci rok z rzędu grałem na finałach Akademickich Mistrzostw Polski i myślę, że z każdym rokiem poziom jest coraz wyższy, także fajnie można naprawdę tu przyjechać i pograć naprawdę dobrą siatkówkę z wymagającymi przeciwnikami, także to też dla nas jest jak najbardziej korzystne.
Byłyśmy dużo lepsze i tak się śmiejemy, że trochę do 3 razy sztuka, bo w zeszłym roku również się spotkałyśmy z drużyną z Krosna, przegrałyśmy finał w grupie, na tym turnieju również przegrałyśmy z Krosnem, no ale finał to finał, tutaj już pokazałyśmy klasę, no i jesteśmy najlepsze.
To jest mój drugi raz, byłem 2 lata temu w Poznaniu na finałach, teraz byłem drugi raz tutaj. No i co, świetna impreza, super zorganizowana, zakwaterowanie, wyżywienie, fajne obiekty do gry w siatkówkę. Także no fajna atmosfera taka, można powiedzieć, już prawie wakacyjna, świetna sprawa.
Ampy lubię na pewno za atmosferę, jaka tu panuje. Dzisiaj też fajnie to wszystko wyglądało, troszeczkę takiej innej formie.
Także no myślę, że to jest gdzieś tam główny czynnik, no i to, że gdzieś możemy się spotkać tak naprawdę po całym sezonie z wszystkimi znajomymi. Wiadomo, siatkarska Polska jest duża i każdy gdzieś tam w jakichś kręgach ma swoich znajomych i zawsze fajnie się zobaczyć, porozmawiać, przybić piątkę i porywalizować ze sobą.
Przede wszystkim za to, że możemy się wszyscy razem spotkać. Najczęściej na boiskach jesteśmy rywalami, po drugiej stronie siatki gramy, a tutaj możemy fantastyczną mieć atmosferę, dobrze się bawić i jeszcze wygrywać.
No też mi się tak wydaje. Jakoś nikt się tutaj nie przygotowywał, bo większość z nas już na wakacjach, tutaj koledzy z Krakowa jeszcze trenowali do tego turnieju. No ale przez to, że ten turniej trwał 4 dni, to gdzieś przez te pierwsze dni troszkę się poruszaliśmy, potrenowaliśmy jakby przez te mecze i dzisiaj było faktycznie naprawdę nieźle.
Jest to duże przedsięwzięcie, zwłaszcza że rozgrywamy właśnie i piłkę kobiet i mężczyzn, także jest dużo drużyn do obsłużenia, że tak powiem. No, przygotować się trzeba zdecydowanie dobrze. Staramy się jak możemy. Mam nadzieję, że no, mistrzostwa wypadły dobrze i są pozytywnie odebrane przez zawodników, trenerów, obserwatorów tego sportu.